Zamówiłem dostawę gazu. Czekałem około dwadzieścia minut na e, dostawę. Koszt takiego gazu dwanaście kilo to jest około siedemdziesiąt złotych. Gdzie tu mamy pojemność? Gdzieś tu widziałem. dwanaście i sześć, ale tak naprawdę to jest dwanaście kilo. Tutaj pan będzie wymieniał teraz butlę. A dobra, trzeba mu pomóc. Słuchajcie, miało być tysiąc trzydzieści pięć pesos, a jest dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Nie wiem czemu. Raz, że jest taniej, dwa, że troszeczkę tutaj miał problemy z dojściem z tą butlą, to dam mu tysiąc po prostu. Okay, one thousand. Yeah. Thank you, salamat. Thank you. Thank you. A dostawa realizowana była takim pojazdem. Tutaj nawet mamy e, gaśnicę, pewnie ze względów e, bezpieczeństwa.